Dziś pokażę Wam film, który ukazuje pałowanie posła na Sejm Rzeczpospolitej przez białe kaski. Ja jestem wręcz zdumiona tym, co się dzieje, co teraz w mediach wyprawia policja i powiem Wam, że ewidentnie przydałby im się ktoś od PR-u, ktoś, kto jednak zadba o wizerunek policji. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Co dzień napływają do mnie nowe rewelacje i nie wiem, czy nie powinnam wypuszczać dwóch odcinków dziennie, bo zwyczajnie nie nadążam nad tym wszystkim. Tak dużo się ostatnio dzieje, że tyle chciałabym Wam pokazać, a w jednym materiale zazwyczaj nie zdążę. No nic, dziś o spałowanym pośle, jak już mówiłam, także kochani, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie filmy, wspomożecie wtedy moją pracę. Wiecie, YouTube będzie wtedy to lubił, Facebook będzie wtedy to lubił. Także kochani, nie przedłużając, zaczynamy, zapraszam.
If you leave her standing all alone at the altar, daddy's daughter gonna.
Wiecie, że zdania o proteście rolników z 6 marca są podzielone. Lewica twierdzi, że winę ponoszą rolnicy, prawica, że policja. Niektórzy, jak pan poseł, który został spałowany, twierdzi, że w swoich mediach, że nie jest to wina policji, tylko jeszcze czegoś innego, prowokatorów. Każdy ma swoje zdanie w tym temacie. Pan policjant Filip R., który udostępnia swój wizerunek w mediach społecznościowych, zapewne będzie musiał zgolić brodę i wąsy, żeby obywatele na ulicy go nie rozpoznali. Ale zobaczcie najpierw, jak oni tam obracają posła Konfederacji, pana Wilka.
If you leave her standing all alone at the altar, daddy's daughter got a Smith and Wesson pistol that her daddy bought her hidden in a gutter, and she ain't afraid to use it. It's up to you, are you gonna be blood or just blood in the water? 'Cause she can't help but doing what her daddy taught, and she's her daddy's daughter.
A teraz Wam pokażę wpis ze strony Psy dają głos. Profil, jak jest napisane, prowadzony jest przez policjanta po służbie i ma służyć chwaleniu policji. No i okej, gość lubi swoją pracę, to jak najbardziej niech prowadzi sobie tego bloga. Ja tam szanuję zainteresowanie, jednak mnie jako obywatelkę i osobę, która właśnie obejrzała film z przeczołgania posła na Sejm Jacka Wilka, troszkę wkurzył. Posłuchajcie. Z dedykacją dla wszystkich zachwyconych zakazem zakładania kominów przez policjantów w internecie rozkręca się tsunami polowań na funkcjonariuszy i ich bliskich. To było do przewidzenia. Za chwilę policjant, który chce służyć krajowi, usłyszy od przerażonej żony ultimatum, że ma wybierać albo służba, albo ma zmienić robotę, bo ona i dzieci się boją.
Jak już tak bardzo chcecie nas identyfikować, to obligatoryjne numery służbowe na mundurach albo kamizelkach taktycznych. Żadnych nazwisk, no i możliwość ochrony własnego wizerunku. Jeśli policjant coś przeskrobie, to numer służbowy w zupełności wystarczy, aby złożyć na niego skargę lub zawiadomienie. To jest ten moment, gdy można, trzeba zadbać w końcu o bezpieczeństwo tych, którzy dbają o bezpieczeństwo. I wiecie, ja tam rozumiem, że przecież nie można się przyznać ani przeprosić, bo wtedy dopiero będzie hurdur. Jednak czasami warto wstrzymać się od komentarza, naprawdę. Bo po pierwsze, ten policjant, Filip R., sam, samodzielnie udostępnia w sieci swój wizerunek i nie jest on nawet prywatny. Wchodzę sobie do niego na Facebooka i pyk, dwa zdjęcia mięśniaka z twarzą. Co prawda teraz jego Instagram stał się prywatny, jeszcze kilka dni temu nie był. I to pan Filip rozpowszechnił swój wizerunek i zaprzedał go Facebookowi i innym mediom społecznościowym. No trzeba czytać regulamin. Dodatkowo w takich przypadkach ja jestem zdecydowanie przeciwna, żeby bandyci nosili kominiarki. Wiecie, co by to było, jakby już byli totalnie anonimowi i bezkarni? Ja bym wtedy się bała. Dlaczego strażacy nie proszą się o kominiarki? Może dlatego, że szanują obywateli, służą im pomocą i nie mają się czego wstydzić. Rodzina też się za nich nie musi wstydzić. Żona nie musi żądać rozwodu ze strachu, bo zachowują się godnie, nie plamiąc swojego munduru. Mieliśmy też przypadek pana policjanta pracującego również jako ratownik medyczny. Szlachetnie, nie powiem, fajnie, że gdzieś tam dla tego człowieka liczy się również ratowanie ludzi, bo tak, policja też ma ratowników medycznych, ale, no właśnie, gdzie tutaj jest ale? Ten człowiek nie powinien mieć przy sobie broni w momencie, kiedy wykonuje służbę jako ratownik.
Pan tak na serio jest policjantem czy medykiem? O! Dwa w jednym?
Dlaczego, zapytacie? Ponieważ policjant jest odpowiedzialny za swoją broń, powinien jej pilnować, aby nikt z postronnych nie miał do niej dostępu. I teraz wyobraźcie sobie, że ratownik z filmu przeprowadza w tym momencie reanimację, bo nastąpiło nieprzewidywalne zatrzymanie krążenia, a ktoś z boku w tym czasie może wyjąć broń i strzelać do tłumu. To było bardzo niebezpieczne, co pan ratownik policjant zrobił. Było to bardzo bezmyślne i nieodpowiedzialne. Ale żeby nie było, wiecie, jak teraz dba się o ekologię. Unia krzyczy, lewicowe małolate aktywistki krzyczą, że są ostatnim pokoleniem, na szczęście ostatnim. I świat płonie, jak to widzi Trzaskowski, a przyjeżdża sobie do lasu żołnierka myć ciężki sprzęt gminną wodą, za którą płacą ludzie. I ona ten sprzęt ekologicznie myje w tym lesie. Wszystkie smary, chemikalia i inne syfy dostają się do gleby. Woda cieknie jak rzeka po drodze, już nie mówię, że jak przejedzie tym ciężkim sprzętem po tej mokrej drodze, to ją całą zniszczy.
Proszę pani, przyjechała i sobie myje samochód przed naszym domem. Rewelacyjne pomysły.
W ogóle nieprzeszkolone wojsko, nieprzeszkoleni ludzie gdzie są? Natura 2000. Pani wie, że to jest Natura 2000? Wie pani gdzie jest? To jest Polana Białowieska, Puszcza Białowieska. Obiekt UNESCO światowy. A za tą wodę dla gminy zapłaciliście? Za to, co tutaj używacie? Niech tutaj przyjeżdża jakiś giguś od was, bo coś nieprawdopodobnego. Mam nadzieję, że zaraz policja przyjedzie i spiszemy wszystko, co tutaj się stało. O, brawo! Brawo, brawo! Proszę, proszę. Gratulujemy pani żołnierce. Tak wygląda przez nasze wojsko mycie samochodu. Ciężkiego sprzętu. To jest wywrotka. Nie wiem, co wiozła. Uwaga, bo pani nas polewa wszystkich. Ciekawe, kto zapłaci za tą wodę dla gminy, za te szkody. Ciekawe, kto będzie, jakie wojska chemiczne przyjadą też na swojej działce usuwać, bo to wszystkie smary, wszystko pani obmywała. Już widzę, że ze 150 metrów na pewno mamy rzekę. O, udało się zakręcić, brawo. Brawo.
I z jednej strony mi zabiera się moje ulubione plastikowe słomki, a taka pani toksyny zostawia w lesie dla zwierzątek, roślin i drzew. Zresztą ja wiem, że nie powinnam się z niej śmiać, <laughs> ale za to, że myła auto w lesie, chyba jej się należy, prawda? Także jak widzicie, nasze służby mają wiele do przepracowania. Muszą jeszcze trochę czasu poświęcić na to, aby być nie dość, że lepszym człowiekiem, to jeszcze powinni mieć jakieś zasady, zasady bezpieczeństwa przede wszystkim. No nic. Tym śmiesznym akcentem zakończymy <laughs> dzisiejszy materiał. Dajcie znać, co myślicie o sytuacji posła, co myślicie o tej broni, którą trzymał pan z karetki, no i o pani żołnierce, której należy się oczywiście szacunek za obronę ojczyzny, no ale jednak sami wiecie, no, jak jest. Czekam na was jak zwykle w sekcji komentarzy, a ja was buziam. Pa!